Miało nie być nowego sezonu, ale jest nowa okładka, <laughs> więc jak ja mogę nie zrobić nowego sezonu, skoro zrobiłam przepiękną, nową okładkę podcastu i bardzo, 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 bardzo chcę wstawić z nią odcinek, więc właśnie to się dzieje i właśnie jesteście świadkami, jak powstaje sezon 5 naszego Purefection, który nadszedł, myślę, że szybciej niż się spodziewałam, a z drugiej strony nadszedł bardzo późno, ponieważ czwarty sezon zaczynał się na przełomie roku, który nie wiedziałam w sumie, jak skończę i po prostu nawet nie miałam odwagi w sobie, żeby go podsumować. A teraz zaczynamy drugą połowę, właśnie dzisiaj w Dzień Dziecka. Zaczynamy jego drugą połowę i wydaje mi się, że jestem w zupełnie innym miejscu głową, sobą, całą, myślami. I to jest aż nieprawdopodobne, co się wydarzyło po tak dużej takiej burzy piaskowej, takiej mieszaninie, w jakiej się znajdowałam. I to, do czego doprowadziła mnie ta sytuacja, że właśnie takie duże wypłowienie mojego życia, ale też taka duża intensywność ogromnego chaosu i taka nicość, w której byłam bardzo zgubiona, przeobraziły się, no i też takie podważanie rzeczy, wszystkiego, co się działo we mnie i dookoła mnie, to wszystko przeobraziło się w zmiany na bardzo dużej ilości płaszczyzn w moim życiu i mam wrażenie, że nie ma takiego skrawka we mnie i w moim życiu, który by się nie zmienił przez to, w jakiej sytuacji byłam na początku tego roku. I wszystko, totalnie wszystko się odmieniło. I z jednej strony można powiedzieć, że to takie normalne, że czasem są góry i doły, doliny i w ogóle, a z drugiej strony nie zawsze to jest takie oczywiste, że będzie dobrze. Nie zawsze to jest takie oczywiste, że to, co dobre, się kiedyś skończy. Pomimo tego, że wszyscy znamy te takie piękne powiedzonka, to czasem człowiek czuje się, jakby to wcale nie było takie oczywiste, że coś totalnie innego niż to, co się dzieje tu i teraz, nastąpi. Bo to jest w ogóle jakaś taka trochę Mam poczucie fikcja, przeszłość i przyszłość to są jakieś takie abstrakcyjne wyobrażenia albo wrażenia, które w sobie mamy, trzymamy, albo dopiero je budujemy, albo nie chcemy ich zburzyć. I jakby to, co jest prawdziwe, no to to jest to, co dzieje się z nami w tym momencie. I z jednej strony można powiedzieć tak, ale również nasza przeszłość, ponieważ nasza przeszłość nas zbudowała i nasza przeszłość składa się na to, jacy jesteśmy teraz. I to prawda, ale z drugiej strony, będąc tu i teraz i będąc składową wszystkiego, co nas do tej pory spotkało, no jakby już wyszliśmy z tej przeszłości i jesteśmy w tu i teraz, więc tym, co jest takie namacalne, jest ta rzeczywistość w konkretnej nawet sekundzie, nie tyle minucie czy godzinie, co sekundzie, a to, co było, jest już tylko albo aż wrażeniem, jakie nam po tym zostało. I to jest mega niesamowite. Nawet jeśli to nas stworzyło, to jest już tylko jakimś wrażeniem, które zapamiętaliśmy, a przyszłość jest jakąś taką projekcją, co my byśmy chcieli stworzyć, ale wciąż jest tylko fikcją, jest jakąś abstrakcją, która też w jakiś sposób nas tworzy, bo pozwala nam budować klocki w konkretny sposób, pozwala nam myśleć o tym, że jeśli chcemy zbudować coś na, nie wiem, wzór piramidy, no to ona w pewnym momencie musi się zacząć zwężać i to nam pozwala o tym myśleć, że chcemy zrobić stożek, więc nagle musimy zacząć układać klocki w trochę inny sposób i to jest okej, ale dopóki nie zaczniemy układać tych klocków w tu i teraz, to ten stożek nigdy nie nastąpi, będzie tylko jakimś wyobrażeniem. No i właśnie to nie było takie dla mnie oczywiste, że wszystko będzie dobrze. I teraz może trochę bardziej jest dla mnie oczywiste, że niedługo będzie ciężko, ale na pewno myślę, że nie spodziewałam się, że będę w stanie się tak wzmocnić tym, że było ciężko. I nie spodziewałam się tego, że Po prostu ta burza, jaką przeżyłam, w tak intensywny sposób to wszystko odmieni. Ale dobra, bo wychodzi coś takie trochę masło maślane. Chodzi mi o to, że wchodzę w to drugie półrocze tego roku naszego przepięknego z taką taneczną energią i z taką po prostu głową słuchającą klasyków lat 2000, które po prostu są w tle Nowego Jorku i rzeczywistości, która była w Plotkarze, i po prostu chodzę sobie ulicami i przeżywam takie swoje bardzo też takie romantyczne momenty, bo to jest bardzo wzruszające, że przez te takie właśnie wzburzenia i takie cięższe chwile odnalazłam też w sobie taką odwagę do emocji. Taką, myślałam zawsze, że jestem emocjonalna, więc emocje mi łatwo przychodzą, ale okazało się, że ja wciąż jeszcze muszę się uczyć takiej odwagi do emocji, do tych takich emocji, które są trudne, do tego, żeby na przykład pozwolić sobie, że jeśli idę ulicą i nie wiem, wracam do domu, jak jest ciemno i słucham sobie jakiejś fajnej muzyczki i mam ochotę, żeby poleciała mi łezka, to pozwalam sobie, żeby ta łezka poleciała. Albo kiedy to jest mój moment na to, żeby zacząć tańczyć i być po prostu najszczęśliwszą osóbką na świecie i po prostu emanować wszystkim, co tylko może ze mnie się wydobyć <laughs> wesołego, to sobie na to pozwalam. I to jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, bo z jednej strony można by było powiedzieć, że taki dobry etap to jest etap, w którym cały czas się tylko uśmiechamy i że jest tylko super i że w tym etapie jest po prostu wszystko dobrze, nie ma trudnych momentów, więc jest super. A ten zły etap to jest taki, który jest mega trudny. A ja mam teraz wrażenie, że mam taki kurde koktajl trochę z tego zrobiony i że właśnie jest super, ponieważ wytwarza się, ja też akceptuję taką równowagę pomiędzy tymi dwoma stadiami, że z jednej strony dzięki temu, że pozwalam sobie na te takie emocje kojarzone z trudniejszymi chwilami, mam też więcej przestrzeni na te dobre emocje. Czy dobre emocje, wszystkie emocje są dobre, ale na te emocje kojarzone z tym, że jest dobrze. I teraz po prostu mam poczucie, że nawet jak jest mega trudno, to To po prostu jest dobrze. No i też stąd taka o wiele, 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 wiele inna okładka tego sezonu, bo no po prostu mam takie poczucie, że te kwiatki trochę wyrastają. No i właśnie to, że one wyrastają, też jest skutkiem tego, że bardzo uczę się, że w życiu, żeby stworzyć jakiegoś rodzaju klimat, żeby stworzyć jakiegoś rodzaju, no nazwijmy to łąkę, to musimy dbać o to, co mamy w konkretny sposób. Musimy posadzić konkretne kwiatki, musimy o te kwiatki, roślinki w konkretny sposób dbać, żeby właśnie ta łąka nasza wyrosła tak, jak my byśmy chcieli. No i wiadomo, czasem przyjdzie inna pogoda, pogoda nam może popsuć naszą łąkę i wtedy trzeba o nią dbać jeszcze raz albo na inny sposób, żeby po prostu naprawić to, co nam pogoda mogła popsuć. Ale jakby sens jest taki, że to my odpowiadamy za to, w jaki sposób tą naszą łąkę budujemy, kreujemy, pielęgnujemy. No i ja się złapałam na tym, może wy też, że z jednej strony miałam wyobrażenie łąki, którą bym chciała, a z drugiej strony nie dbałam o moją łąkę w taki sposób, by ona miała szansę wyrosnąć tak, jak ja bym chciała, żeby ona wyrosła. I zdałam sobie z tego sprawę, wydaje mi się, że w lutym. I do tej pory cały czas się uczę takiej asertywności, że na przykład jeśli ktoś przychodzi do mojego życia z konkretnego rodzaju kwiatkiem na przykład, to z jednej strony ja bardzo chcę przyjąć ten kwiatek, chcę go posadzić w swoim ogródku, bo go dostałam, bo to prezent i jestem za niego bardzo wdzięczna. A z drugiej strony zaczyna mi się pojawiać z tyłu głowy taka świadomość, że jeśli cały czas będę zgadzać się na to, żeby te kwiatki od innych przyjmować i je tak zbierać, bo ktoś mi je daje, i ja jestem wdzięczna, to mogę znaleźć się w momencie, w którym moja łąka będzie zbudowana tylko z kwiatków, które dostaję od innych. I że to inni będą budować moją łąkę, a nie ja. No i teraz pytanie, czy mi zależy na tym, żeby moją łąkę, moje życie, moje otoczenie tworzyli ludzie i to oni byli głównymi aktorami, żeby to ludzie przynosili mi kwiatki i żebym ja je sadzała i dbała tak, żeby one były i się jakoś tam rozwijały. Czy mi zależy na tym, żeby ta łąka była mimo wszystko przeze mnie ułożona, żebym to ja decydowała, czy posadzę tego kwiatka. Niezależnie od tego, czy jestem za niego wdzięczna, czy nie. Ta decyzja, czy ja go sadzę na mojej łące, czy go nie sadzę, jest decyzją, która jest super trudna, ponieważ w pierwszej kolejności, jeśli jestem za coś wdzięczna, no to tak bardzo chcę pokazać swoją wdzięczność, że od razu po prostu tego kwiatka stawiam na ukochanym parapecie, od razu zaczynam o niego dbać i od razu go tak przyjmuję jako naturalną część mojego otoczenia. Tylko że no ja na przykład często tak mam, że jeśli coś jest kwiatkiem, który dostaję od kogoś i ja go zostawiam u siebie z wdzięczności, to te kwiatki bardzo często umierają. A na przykład paprotka, która wisi u mnie w mieszkaniu od roku, tak myślę, pomimo tego, że czasem nie do końca uda mi się ją dobrze podlać i jeszcze uczę się tego, jak o nią dobrze dbać, żeby ona dobrze rosła, to ona jest tutaj dlatego, że ja bardzo chciałam, żeby ona była. I pomimo tego, że czasem nie do końca mi wychodzi dbanie o nią, to ona nie umiera. Ja nie wiem, jak to się dzieje, nie mam pojęcia, ale potraktujmy to <laughs> jako jakiegoś rodzaju magię, metafory, że te kwiatki, które przychodzą od ludzi, na temat których nie podjęłam decyzji, czy chcę, żeby były, czy nie, bardzo szybko umierają. A kwiatki, na temat których to ja zdecydowałam, że ja do siebie wpuszczam, one żyją. I to idzie. I to wtedy wygląda w taki sposób, jak ja bym chciała. No i myślę, że już sami wiecie, do czego dążę tym wywodem. Mam nadzieję, że wiecie. A jak nie, no to wam powiem, że właśnie z jednej strony budowanie takiego życia, jakie się chce, takiego wymarzonego, nie wiem, na moodboardzie zwizualizowanego, jest mega fascynującą perspektywą.
I to jest piękne, kiedy zaczynamy być albo żyć życiem, jakie sobie wymarzyliśmy, że chcemy ukształtować, ale z drugiej strony osiągnięcie takiego życia, jakie my byśmy sobie chcieli, wymaga ekstremalnie dużo samozaparcia, by na przykład w sytuacjach, kiedy ktoś chce nam dać ślicznego kwiatka, powiedzieć: nie, ten kwiatek nie pasuje do mojej wizji życia. Pomimo tego, że jesteśmy za niego ekstremalnie giga, mega wdzięczni, to nie przyjmujemy go jako swój, bo nie pasuje nam do tego, w jaki sposób chcielibyśmy, żeby nasze życie wyglądało. No i to jest mega trudne. Ja dalej się uczę wyważać, na ile to ludzie dookoła mnie tworzą mnie, a na ile to ja tworzę siebie. Oczywiście to jest jakaś taka mieszanka, ale myślę, że każdy z nas ma takie zadanie, taką pracę domową, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, jakbyśmy chcieli, żeby właśnie ten balans wyglądał i czy jednak główną rolę w kreowaniu nas mają ludzie dookoła nas, czy jednak główną rolę w kreowaniu nas jesteśmy my sami jako jednostka. No i z tym Was zostawiam w tym naszym pięknym, nowym, piątym sezonie. Pa!